W poprzednim odcinku wraz z Rubim wbiliśmy diamenta, lecz dzisiaj będziemy próbować klasycznie wbić coraz wyższą rangę, z małą zmianą, którą widzieliście już w tytule. Tak, dziś spróbuję przekonać się do posiadania boosta na R1, jako iż używam pada od PlayStation 4. Przy okazji chciałbym podziękować mojemu grafikowi, czyli Morenowi, za zrobienie mi miniaturki do filmu. Więc co, nie ma co przedłużać i zapraszam już do filmu. Siema, witam was widzowie serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym was oczywiście przywitać z moją nową zmianą, jaką widzieliście już we wstępie, ale postanowiłem próbować na takich ustawieniach zagrać. Moją ocenę zobaczycie już pod koniec filmu. Oczywiście będziemy grać z panem Kacperem, ale już bez przedłużania przejdźmy po prostu do filmu. To co, chyba już idziemy na rankedy, co nie?
No dobra.
Musimy to wygrać, po prostu musimy. Dobra.
A ja mogę mówić podczas rankedów przekleństwo jakieś? <laughs> Dobra.
Dobra. <laughs> Ja sobie biorę... O kurde, dobra, nice save. Bo ja sobie brałem setę, ja byłem skupiony na braniu sety.
Dobra, to sfejkowałem, więc on próbował na bloka liczyć. Dobra, biorę. O fuck, uwaga.
Dobra. O kurde, ale pinch.
Ja. August.
Masz to?
Dobra.
Czekaj.
Fejkuję?
Dobra. On to wrzuci. Dobra. Nie gadaj.
Nie ma mnie.
O kurde, dobra.
Dobra. Ja będę starał się ich tam ten.
Dobra, challenge, ja jestem last.
Dobra.
Jestem lastem.
Znaczy nie chcę ich za bardzo challenge'ować, gdzie oni mają bardzo dobre position nad piłką.
Dobra. Masz rację, mają possession, dobre.
Dobra, poczekaj. Challenge'uję.
O kurde, brawo.
Dobra.
Dobry challenge.
Bo oni głupio challenge'ują, wiesz?
No. O kurde.
No i masz teraz open. Dobra, stary.
Ale fartowny.
Ja nie jeden głupi challenge.
Chociaż czy aż tak fartowny był ten double tap? Dobra, był fartowny, był bardzo fartowny.
Imo. Chłopie potem w edytorze, nie? Tak dźwięk ktoś go soczystego pierda po tym arealu.
Fake. O kurde.
Znaczy nie, bo on cię już tam challenge'ował, wiesz.
Ogólnie to chciałbym wam serdecznie przypomnieć, że mam swój serwer Discord. Link w opisie. Masz?
Nice pass.
Nie ma za co. O kurde. Tutaj pinch? No dobra, nie miałem boosta, żeby to spinchować.
Gdzie?
O kurde, nie ma mnie.
Dobra. My bad.
Jo, pierdziele, dobra. W sensie, wiesz, ja myślałem, że ja pójdę na pincha, bo ja nie patrzyłem, ile mam boosta, co nie?
Nie lubię. Dobra, ja mam dwa boosta, stary.
Dwa? To mi pokazuje, jakbyś miał z 20.
27 już mam, bo zebrałem pada, nie zauważyłem. Ale żebym cię, chłopie, pasnął.
No.
O, klip, dobra. Lecę, lecę, lecę.
Nie umiem airdriblować w ogóle.
Sorry. Za wolny trochę byłem.
Dawaj. O kurde, to mój open. <laughs> No dobra.
Nie, nie, ja mam 8 boosta, stary.
<laughs> No już nie masz 8 boosta ewidentnie.
Nie, to chyba tekstury ci się zbagowały. <laughs> On mi bombę sprzedał.
Ale plombę dostałeś.
Obaj plombę na łeb.
<laughs>
Jezus Maria.
Okej. Zagram 50.
Challenge?
Dobra, challenge. Masz?
Ramoto.
Bierz, ja będę corner. O kurde.
Dobra.
Dobra, jestem lastem. Właśnie, jestem mid. O kurde.
To jest te całe 50?
No, wiesz co, nie chciałem do tego podlatywać, bo to by było ryzyko straszne. Masz? Dobra, o kurde, ale fart.
Na bloka
Okej. Masz?
O kurde, dobra.
Brawo.
Ale ja nie wiem, czy to dotknąłem, ale chyba dotknąłem.
<laughs> Mam nadzieję, że dotknąłeś, wiesz? W sensie, wiesz, to by się podświetliło, taki kolorek by się podświetlił.
Tyle.
Kurde, nie wyszedł mi free jump. Dobra, może bym to sobie wybił od sidewalla. Masz? O nie. O nie. <laughs> O kurde, dobra, dobra. Dobrze, że to...
Wiesz co, ja się zestresowałem, kiedy ty to wybiłeś do sidewalla, bo to dało im open neta, a ja nie lubię, gdy przeciwnik mój ma open neta. Ja dostaję nice.
Dobra, ja od walla, od backboarda sobie postanowiłem bronić.
A ja potrzebuję pomocy psychicznej.
O nie.
Dobra, możesz podać.
Masz? Pas. In?
Do ciebie?
Aj. Niestety.
O ty
Ja rotuję, ja rotuję.
rosyjska.
Dobra.
Dobra, nice.
Masz, weź sobie setes przy okazji, dobra? O kurde. Nie! Double commit.
Nie double com, nie, my bad. Ja nie trafiłem w piłkę, chociaż to był trochę ciężki aerial.
Ajajaj. No wiesz, przy takich okazjach bardziej powinieneś zostać właśnie na tej.
A ty myślałeś, że ja robię dobre na ławce.
Właśnie powinieneś mi bardziej dać tą piłkę, bo wiesz, bo ty byłeś bardziej do tej piłki tak odwrócony tyłem, a ja tą piłkę miałem przed sobą.
Ja. Co ty tu robisz?
No i ja myślałem, że ty mi chcesz to podać.
Czemu miałbym ci to podawać?
<laughs> No nie wiem, byłeś w takiej pozycji, to trudno odróżnić to od podania. In?
No ty kurde.
Jak?
Nice. Zostaw mi setę, proszę.
Masz. No nie.
Ale nie piłkę.
No nie.
Nice. Nice.
Pińczyk?
Dobra, czy on to do mnie poda?
No nie. Ja jestem lastem i to takim strasznym lastem. Wziąłem setę z cornera. Podejdziesz? Brawo. Dobra, nie lecę do tego.
Nie leć, nie leć!
O, warto zaryzykować.
Dobra. GG.
Dobra. No nie, dobra.
GG's. Więc co? Ta gierka się skończyła niekorzystnym dla nas wynikiem, także przechodzimy do następnej. Dobra. Ty czemu my się w ogóle nie odzywamy? Podlecieć? Chyba nie. O kurde.
Leć, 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 leć.
O nie, co ja zrobiłem tam? Brawo. O, tak, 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 zostaw setę, proszę. Nie.
Co powiedz? Jaka seta? Słyszę tylko dawaj boosta.
<laughs> Dokładnie. Dobra, weź, masz? Mam to, mam to, mam to, mam to!
Nie, mam coś w klapku.
Aj.
Jakiś kamyk chyba, nie wiem jak.
O smaku indyka? Czy kurczaka? Nie! Nie!
Nienawidzę mojej klawiatury. Bo ja kliknąłem prawy przycisk myszy, nie?
No.
Znowu prawy przycisk myszy i mi zaliczyło, że ja niby dałem tego side jumpa.
Co ty gadasz?
No ja tak już nie raz mam. Ja miałem tą klawiaturę zalaną kilka razy.
O kurde, no to się nie dziwię. Ja moją chyba raz zalałem i ten.
No.
I dwa przyciski prawie przestały działać.
Okej? Okay. Fuck, chciałem go sfejkować, a on mi po prostu schallenge'ował.
Dobra, nie ma go.
<laughs> Brak komentarza.
No tak.
Diament 2 w piku.
Ja pierdzielę, jak?
Ja nie wiem.
<clears throat> No, ja pierdolę.
<laughs> Trzy wylewy na raz?
Albo się uczę grać na tym R1, albo wracam do kółka.
Wiesz co, mi się wydaje, że wracasz do platyny. Dobra, mój kot
Chyba że jakoś to wygramy, mam nadzieję.
jest jakiś, nie wiem, jakiś taki
O kurde.
ty bym powiedział. Daj, leci. Podanie? <laughs> On ledwo zdążył.
Ale to byłby pass play, jakbym tam był.
No.
Sorry. Nie dotknąłem, nie dotknąłem. O nie.
Idealnie w ciebie to walnąłem, sorry, mogłem przed ciebie.
No, niestety. Dobra, mam to, mam to, mam to, mam to.
Ale że... Szybko, szybko, challenge.
Aj.
Tak?
<laughs> Nie.
Dobra, nie. Ja mu chciałem dać takiego... Nie wiem, ja myślałem, że ty go zbumpujesz, a nie będziesz siedział po prostu przede mną. Nice.
Mogłeś mówić, żebym bumpował, bo wiesz, tak niczego nie mówisz, to ja nie mam pojęcia nawet, jakie ty masz zamiary. Czy ty chcesz mu fliknąć, czy ty chcesz fejkować?
Znaczy, myślałem, że to dość oczywiste. Bo jakby...
No to nie, nie jest oczywiste.
Znaczy, nie, bo też ustawiałeś się przed nim, tak myślę, dobra, on mu sprzeda bumpa. Nawet nie muszę chyba mówić. I no. No, wyszło jak...
No, wyszło jak wyszło.
No,
Dobra, wybiłem.
My sobie czytamy w myślach.
<laughs>
Bomba! To, dlaczego? Wiesz, że to było zagranie platyny, wiesz o tym.
Co?
Był plat play. Tak soczystego open neta. <laughs> Przepraszam. Nie wiem, za co nawet przepraszam.
<laughs>
Ja mu plombę sprzedałem, ty podałeś.
Co? Sfejkujmy go z tym challenge'em. Dobra, on mi to poda. Ja sobie to wezmę na dribbling i kurde, zbumpował mnie od tyłu. Dobra, masz to? O kurde.
Bad, my bad, my bad, my bad.
O kurde, to jest in? Nie gadaj. Dobra, może spróbuję to wziąć setę i wybić? Dobra, bumpnięty jeden. O kurde, jeden zdemowany. Czy on to ma... Okej, dobra. Na szczęście tego nie trafił.
Masz, masz?
Dzięki, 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 dzięki.
Ja mu plombę sprzedałem.
Nie, <laughs> o nie.
Plomba.
Dobra. Lecieć?
Masz to?
Nice pass.
Nice. Zabieram boosta. Mam to.
Dobra, brawo. Ja sobie wezmę mid. Mid boosta.
Mam to, mam, nie?
O nie.
Biorę to. <laughs>
Ja pierdzielę!
Ej, dobra, to be honest, ta gra jest tak bardzo unlucky. Jak...
Nie wiem, kto bardziej troluje. Nasz luck czy my?
<laughs> Nie wiem, ty nie trafiasz aeriala, ja walę redirecta do własnej bramki.
Chłopie, ale ty z trzy samobóje strzeliłeś w poprzednich dwóch grach. A ja nie trafiłem, chłopie, z pięć akcji. Coś się wylewam dzisiaj. Strasznie, ale tak strasznie się wylewam.
Bardzo.
Tak przepotężnie.
<laughs> Szczególnie z tymi challenge'ami.
No to jak widzieliście, widzowie, nie każdy mój odcinek kończy się zdobyciem lepszej rangi. Wręcz przeciwnie, w tym filmie spadłem do platyny, a o MMR-ach już nie wspomnę. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie do końca. Przypominam, że każdy komentarz z #boost dostanie serduszko. Dziękuję za oglądanie i klasycznie do następnego.